Była sobie raz pani, która chcia, chciała wyjść do sklepu, ale wiadomo, że była już apokalipsa zombie. Niestety pojechała, bo skończyły się zapasy. Wyjechał autobus z ludźmi do innego miasta. Racz ona powiedziała, że jedzie do sklepu. I tak jechała, jechała i jechała. Jedzie i jedzie i nikogo nie ma. Bo zombie dopiero zaczął, zaczynały atakować miasto, a inni już wyjeżdżali. Wzięła koszyk, wzięła różne jedzenie na zapasy, a spotkała pana, który był w, cza- w czarnym ubraniu. Bała się go, ale on mówił, że nie ma mieszkania i chciałby u tej pani zamieszkać. I ją zaczął śledzić. A ta pani powiedziała, czy co on robi. Znaczy kim jest. A on powiedział, że nie jest zombiem. I powiedziała, że się jej boi. A on powiedział okej. Więc bał się jej powiedzieć w sklepie, że chce z nią zamieszkać, bo nie ma domu. I zaczął ją śledzić, jak wyszła z domu. Powiedzieli sobie pa, a on zaczął ją śledzić na rowerze. I jechali tak, jechali do domu i znowu nikogo nie było. Ale on ją śledził. Jechali, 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 jechali. Aż to tak długo trwało, że nie wiem. Ale w końcu dojechali do tego domu, a on ledwo za nią. Weszła do domu, poszła na górę, aby rozpakować zakupy. Aż nagle słychać było dzwonek yy, z drzwi. I zdziwiła się, kto to tam. Więc zeszła na dół I zobaczyła tego sam, tamtego typa. I powiedział jej, że chce z nią zamieszkać, bo jest biedny i nie ma mieszkania. Więc się zgodziła. Dała mu pokój na dole. A on podziękował. Pokazała mu pokój, ale niechcący weszła do łazienki. Dziewczyna poszła na górę. Poszła spać. Zaszedł dzień. Chłopak powiedział, że idzie na siłownię. Dziewczyna pozwoliła chłopakowi iść na siłownię, ale się o niego bała. Więc jak zobaczyła, że już bardzo są blisko zombiaki w telewizji, to, po, to zadzwoniła do chłopaka i powiedziała, czy wszystko u niego jest dobrze. On przefarbował, yy, on stanął się zombie i powiedział, że i przefarbował sobie skórę na kremowo, żeby pomyślała, że jest normalny, więc do niego zadzwoniła. I powiedziała, że jest już bardzo blisko zombie apokalipsa i ich miasta i że już prawdopodobnie są w niektórych zakątkach tego miasta.
Powiedziała dziewczyna, żeby wracał jak najszybciej. I powiedziała pa. On też powiedział pa. Powiedziała, że weźmie broń, jakby chciał ją zaatakować z szafy. I poszła na górę, żeby oczywiście się obronić. Schowała broń, a on już był w sypialni. Zastała noc i y, mieli się, mieli pójść spać. Powiedział do niej cześć, ona do niego też cześć. I powiedział, że idzie spać. Powiedziała, że nie ma antidotum i że jest noc. A on powiedział okej. Ona powiedziała, że niech śpi lepiej, bo niech każdy lepiej śpi. On powiedział dobrej nocy i ona powiedziała dobrej nocy. Poszła na górę spać, chociaż won- myślała, że i tak chłopak jest zarażony, więc lepiej wsta- miała pójść spać, ale y, y, nie poszła, więc poszła na dół i, i go uśpiła, wrzuciła go do białego wana i wywiozła do szpitala, żeby wziąć antidotum, żeby go uleczyło. Popatrzcie teraz na obrazki. Ja to tak trochę spoileruję przed tym jeszcze.
Dała mu strzykawkę usypiającą. Pojechali do szpitala i próbowali wejść do tajnego laboratorium, w którym chciała dać szczepionkę, żeby nie był zombie. Na szczęście weszli drabiną. Położyła chłopaka na jakby stół ten operacyjny i strzyknęła mu strzykawkę, po której stanie się normalnym człowiekiem. Strzykawka bolała chłopaka, ale nic mu się nie stało, tylko st- stał się normalnym chłopakiem, a nie zombiem. Chłopak powiedział, co się stało. Dziewczyna powiedziała, że był zombiakiem. Chłopak powiedział och. Powiedziała, że to jest apokalipsa. A on po- odpowiedział, że okej. Powiedziała, że chodźmy lepiej do bunkra, żeby nas nie złapały zombie, bo jesteśmy na mieście. On powiedział okej. Pojechali do bunkru. On powiedział wow, ale bunkier.
Poszli tajnym przejściem do tego celu, co mieli pójść, żeby skryć się przed zombie. Chłopak powiedział wow, bo zobaczył si- siłownię. Szli i szli do tego miejsca, co mieli się ukryć. Dziękuję za obejrzenie. Powiedzieli papa.